Kama, po dzisiejszym meczu odpadamy z Ligi Mistrzyń. No nie ma co ukrywać, że dzisiaj nie było wybitnie blisko awansu. Czego nam zabrakło na boisku?
Myślę, że e, troszeczkę chyba wjechała presja, e, żebyśmy przeszły dalej, musiałyśmy ten mecz wygrać. E, byłyśmy przygotowane na wszystko, a tak naprawdę chyba frustrowałyśmy się tym, że nie jesteśmy w stanie skończyć piłki. E, popełniliśmy też parę swoich niewymuszonych błędów. E, no i to się przyczyniło do wyniku z takim zespołem, jak się e, popełni kilka swoich błędów, no to one już uciekają na parę punktów i później ciężko dogonić.
Okej. Odpadamy, ale w tym roku to my możemy powiedzieć o sobie, że jesteśmy tą drużyną żeńską, która doszła w europejskich pucharach najdalej i z tego możemy być na pewno dumni.
To prawda, że y, powinniśmy się cieszyć z tego, że zagraliśmy bardzo dobrze grupę, że wyszliśmy z niej z pierwszego miejsca i że mogłyśmy powalczyć w, w najlepszej ósemce z takimi zespołami, bo to jest bardzo dobre doświadczenie dla nas, które mam nadzieję, że przełożymy na naszą polską ligę, na nasz polski puchar i, i będziemy cieszyły się grą, bo czasami wydaje mi się, że, że za mało się tą grą cieszymy i za dużo myślimy o tym, co, co robimy źle, zamiast jakby skupić się na kolejnym punkcie i zrobić wszystko, żeby było najlepiej.
Czasami tak, mało się, za mało się cieszymy, natomiast tego nie można powiedzieć o tych dwustu kibicach, którzy przyjechali obejrzeć dzisiejszy mecz i to pokazuje, że dla nich cały czas warto to robić, prawda?
To prawda, że jestem z, bardzo mile zaskoczona, że było tak dużo kibiców. Mimo tego, że jest tutaj głośno na tej hali, oni cały czas krzyczą, cały czas marnują swoje gardła po to, żeby nas dopingować, żebyśmy grały coraz lepiej. To widać, że oni tutaj przyjeżdżają po to, że, że wierzą w nas, wierzą w ten zespół, za co jestem im bardzo wdzięczna. Nie jeden raz, kiedy patrzę na to, jak nas dopingują, to uśmiech pojawia mi się sam na twarzy. Także dziękuję wam bardzo za to, że byliście tutaj dzisiaj z nami. Szkoda, że no nie udało się nam powalczyć, ale wierzę w to, że, że będziecie z nami w dalszej części sezonu, bo bardzo na was liczę i wierzę w to, że razem możemy sięgnąć po najwyższe trofea.